Na malowniczej wsi, otoczonej zielonymi polami, złocistymi łanami zbóż i szumiącymi wierzbami, mieszkał kotek o imieniu Puszek. Był ulubieńcem całej wioski, dzieci uwielbiały bawić się z nim na podwórku, a dorośli często głaskali go, kiedy przysypiał na ławkach przed domami. Puszek miał prążkowane futerko, które zawsze lśniło w słońcu, i bursztynowe oczy pełne ciekawości. Każdego ranka budził się wraz ze świtem, kiedy kogut Gucio wznosił swoje głośne kukuryku. Tego dnia jednak panowała dziwna cisza. Kiedy Puszek otworzył oczy, zobaczył, że na wiejskim podwórku coś jest nie tak. Krasula, krowa z sąsiedztwa, stała przed oborą i wyglądała na zdezorientowaną. Kurki gdakały nerwowo, a świnka Balbina chrumkała coś pod nosem. Co się dzieje? Zapytał Puszek, przeciągając się na swoim ulubionym płotku. To straszne. Gucio zniknął. Odpowiedziała Krasula, potrząsając łbem. Bez niego nie wiemy, kiedy zacząć dzień. Pastwisko puste, a dzieci nie mają świeżych jajek na śniadanie. Puszek postanowił działać. Zaczął od rozmowy z kaczką Klementyną, która taplała się w pobliskim stawie. Kwak, kwak. Widziałam Gucia, kiedy krzyczał coś o wielkim skarbie. Powiedziała, unosząc skrzydła. Biegł w stronę stodoły. Kotek podziękował i udał się w stronę stodoły. Po drodze spotkał owieczkę Milusię, która beztrosko skubała trawę. B, B, E. Widziałam ślady na błotnistej ścieżce koło pola. Powiedziała. Może to tropy Gucia. Puszek podążył za tropami, mijając ogródek gospodyni Zosi, która akurat zbierała marchewki. Puszku, uważaj na stare deski w stodole. Mogą być spróchniałe. Ostrzegła, wskazując na skrzypiącą furtkę. Kiedy Puszek dotarł do stodoły, usłyszał ciche grzebanie w sianie. To był Gucio. Kukuryku, szukam klucza do wiejskiego dzwonu. Powiedział kogut, wyglądając za snopów siana. Dlaczego go szukasz? Zapytał kotek, unosząc wąsiki. Dzwon musi zadzwonić, żeby ogłosić początek wiejskiego święta. Ale klucz gdzieś się zgubił, wyjaśnił kogut, spuszczając głowę. Puszek przypomniał sobie, że widział coś błyszczącego koło beczki na wodę. Szybko pobiegł tam i rzeczywiście, klucz leżał wśród wysokiej trawy. Przyniósł go Guciowi, a kogut był tak szczęśliwy, że natychmiast zadzwonił dzwonem. Jego dźwięk rozległ się po całej wsi, budząc mieszkańców. Na podwórku zebrały się wszystkie zwierzęta.
Kurki gdakały radośnie, Krasula machała ogonem, a Balbina przyniosła Puszkowi najlepsze smakołyki ze spiżarni gospodarza. Wieś tętniła życiem, a dzieciaki zaczęły przygotowywać dekoracje na święto. Gdy zapadł wieczór, wszyscy zasiedli wokół ogniska. Dorośli opowiadali historie o dawnych czasach, a dzieci śmiały się, gdy Krasula próbowała śpiewać razem z Guciem. Puszek siedział na miękkim kocu, delektując się miską mleka, i czuł, że to był naprawdę wyjątkowy dzień. Od tej pory wieś pamiętała nie tylko o odwadze Puszka, ale i o tym, jak ważna jest współpraca nawet na małym podwórku, gdzie każde zwierzę ma swoją rolę.